Zapraszam na porównanie nowy versus stary. To jest oczywiście najnowsza Kia K4, która właśnie debiutuje na rynku, a to jest jej poprzedniczka, czyli Kia Ceed. Wyjściowo ten samochód zaczyna się od 107,5 tysiąca złotych, a ile kosztuje nasz egzemplarz, powiemy sobie za chwilę.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.
Nowa Kia K4, która debiutuje jako hatchback, kombi ma być mniej więcej za pół roku, czy będzie X na razie nie wiemy. Jest wyraźnie większa od swojej poprzedniczki, od Ceeda. Przede wszystkim tak, no jest dłuższa o 11 cm, szersza o 5 cm, co pewnie teraz mocno widzicie, bo ten tył jest wyraźnie, wyraźnie szerszy od tego. Do tego mocno urósł jej rozstaw osi, co ciekawe, przegoniła tym rozstawem osi nawet Skodę Octavię, ale o tym, ile jest miejsca w środku, opowiemy sobie za chwilę. Najpierw powiedzmy sobie troszeczkę o wersjach silnikowych, jakie tu są dostępne. Jeżeli chodzi o zmiany pod maskami, no to drobne są. Nie będziemy porównywać tych samochodów bezpośrednio, bo jeżeli chodzi o Ceeda, mamy tutaj silnik 1.0. On został utrzymany w tym modelu, zwiększono mu tylko moc do 115 koni i to o takiej wersji mówiłem na początku za te 107,5 tysiąca złotych. Ale myślę, że najważniejszym silnikiem w gamie nowej K4 będzie właśnie ten motor. To jest motor 1.6, to jest zupełnie nowy silnik, stosowany już na przykład w Sportage'u. Wcześniej w Ceedzie były jednostki 1.5. Dwie wersje mocy, 150-konna, taka jak ta tutaj, 250 Nm i mocniejsza 180-konna. Jeżeli chodzi o tę wersję, to to jest wersja środkowa L z silnikiem o mocy 150 koni za niespełna 128 tysięcy złotych. Osiągi troszeczkę ponad 9 sekund do setki, spalanie producent podaje takie 6,3, 6,9, czyli troszeczkę więcej niż w poprzedniku, ale pamiętajmy, że to jest samochód większy. Cóż jeszcze? Te wersje 150 i 180 konna są dostępne tylko i wyłącznie ze skrzyniami dwusprzęgłowymi. Jeżeli chodzi o tą najmniejszą jednostkę 1.0, tam mamy sześciobiegowy manual. W przyszłości będzie też hybryda, ale na razie jeszcze jej nie ma. Prawdopodobnie większość sprzedaży będzie stanowił właśnie taki samochód w średniej specyfikacji z tym większym silnikiem, ale w słabszej wersji. Jak wyglądają nasze ceny na jeden i na drugi samochód, bo oczywiście mamy Ceedy używane. Zapraszam do linków pod film. Ceed, który w naszym porównaniu nazywany jest stary, no bo to poprzednik, w wersji hatchback ma taki oto bagażnik, 395 litrów według producenta. Tak wygląda, jak damy naszą kabinówkę. Druga by się jeszcze zmieściła. No, to jest taki typowy bagażnik kompaktowego samochodu z tych lat. Jak to wygląda pod spodem? Dojazdowe koło zapasowe, haczyki, Zaślepka na gniazdo 12V, ale pamiętajcie, że ta wersja, którą tu mamy, jest to najbardziej uboga wersja, jaka była. Ona się nazywa M. K4 według tego samego producenta ma 438 litrów. No i to widać, że to jest zdecydowanie większy bagażnik. Kabinóweczka ląduje, druga by się zmieściła, no ale to jest szerszy, dłuższy samochód, więc właściwie pod każdym względem ten bagażnik jest większy. Do tego w takiej wersji jak ta, która tutaj przed nami, środkowa LK, nie mamy dojazdowego koła zapasowego, tylko zestaw naprawczy. No i jeszcze sporo przestrzeni pod spod. Gdyby tu wrzucić jakieś organizery, można by naprawdę przewozić sporo takich mniejszych przedmiotów. Haczyk z tej strony, z tej, gniazdo 12V, kanapa dzielona 1/3, 2/3, no i możliwość przewożenia dłuższych przedmiotów. Także naprawdę jest zdecydowanie spory progres, jeżeli chodzi o ten kufer. Zaczynamy prezentację wnętrza od Ceeda. No pamiętajcie, że to jest podstawowa wersja, że ten samochód mógł wyglądać dużo bardziej nowocześnie. Myślę zwłaszcza o tym elemencie. Z drugiej strony, no jeżeli nie zależy Wam na jakichś wodotryskach, to te podstawowe wersje z czymś takim, no to dalej się czasem zdarza w koreańskich markach, nawet w tych nowych samochodach. Nie ma w tym nic złego tak naprawdę. No przy okazji jest tutaj zwykła klimatyzacja, nieautomatyczna i tak ona wygląda, tak? Ale nie skupiajmy się na tym, bardziej chodzi o to, jak to w całości wygląda, jakie są te fotele, a fotele są takie, no powiedziałbym, całkiem wygodne. Ale ponieważ już siedziałem w K4, do której za chwilę was zaproszę, no to przesiadając się z niej teraz do tego samochodu, czuję, że tutaj jest tego miejsca zdecydowanie mniej. No i jaki to jest samochód ten Ceed? No taki bardzo prosty, jeżeli chodzi o obsługę. Przyciski tu mamy, pokrętła, wszystko tak jak trzeba. Cup holdery w takim oto prostym miejscu. Schowek całkiem spory. Schowek przed pasażerem całkiem spory, niewyflokowany. No i tak, no nie ma co się za bardzo rozwodzić nad tym samochodem. Jaki on jest, każdy widzi. Proste przyciski na kierownicy, wszystko w gałkach, wszystko w przyciskach tu. No nie mamy tych fajerwerków, do których nas przyzwyczajono, chociażby w tamtym samochodzie nie mamy podgrzewania foteli, nie mamy podgrzewania kierownicy, ale pamiętajcie, to jest podstawowa wersja i bardziej chodzi nam o to odczucie wielkości, o to, jak to wszystko wygląda, no bo w tamtym samochodzie jest już tak ultra nowocześnie i teraz do K4 Was zapraszam. No i teraz K4 w średniej wersji L, czyli już całkiem przyzwoicie wyposażona. No i tak, no przede wszystkim zacznijmy od tego, że czuć, że tu jest więcej miejsca w kabinie, w przedniej części. Oczywiście prawdopodobnie najwięcej ten samochód zyskał, jeżeli chodzi o kanapę, ale z przodu też jest to odczuwalne, że jestem w większym samochodzie. No i przy okazji Te fotele to jest klasa sama w sobie, po prostu no jak ręka w rękawiczkę. Do tego mam tutaj pełną elektrykę, łącznie z odcinkiem lędźwiowym. O, i można go sobie mocno wysunąć do tyłu. Także no, często jeżdżąc Kijami, Hyundaiami mówimy, że te fotele są dobre. Ostatnio jeździłem Sportage'em i też tam były bardzo wygodne fotele. Przy okazji ta sama co w Sportage'u kierownica, to obszyta ekologiczną skórą. No ale tak, no jakby zaczynamy się do niej przyzwyczajać, tak trzeba to delikatnie powiedzieć. Przyciski zachowane, pokrętła zachowane, drive mode. Z fajnych rzeczy mamy tutaj Eco, Normal i Sport. Ten Normal jest fajny, bo czasem zdarza się, że w koreańskich hybrydach Normala nie mamy i wtedy wybieramy między Eco, które mocno zamula, i Sportem, który jest takim no, bardzo ostrym trybem, więc ten Normal jest jak najbardziej mile widziany w tym samochodzie, dobrze, że nie zrezygnowano. No i tak, cała reszta to jest nowa architektura, no bo takie ekrany, no, znamy te ekrany, ale tutaj nowością jest ten środkowy, na którym wyświetlają nam się elementy dotyczące klimatyzacji. On co prawda zasłonięty jest przez kierownicę, jak dla mnie. No jak się wychylę, to mogę sobie na nim klikać. Tak sobie mogę klikać, a przy okazji jak tu sobie kliknę, to całe sterowanie klimatyzacją pokazuje mi się w tym miejscu. I wtedy mogę sobie klikać temperatury, ale żeby nie było, tu są przyciski do tego. Mogę sobie zwiększać temperaturę, zmniejszać. A, zwiększa się do góry, zmniejsza się na dół, fajne rozwiązanie. Nawiew, gdzie ma mi lecieć powietrze, też sobie mogę, i pasażer, ponieważ to jest dwustrefowa klimatyzacja, także świetne rozwiązanie. A przy okazji mam ten mały panel tutaj na środku, gdzie mogę sobie odpalić szybko nawiew na przednią szybę, ogrzewanie tylnej szyby, zamknąć obieg, czy włączyć tryb auto. Super rozwiązanie. Przy okazji kolejne przyciski, takie typowe dla koreańskich samochodów, ze skrótami są w tym miejscu. Pokrętło od radia, szybko sobie mogę włączyć, wyłączyć dźwięk, świetne rozwiązanie. No i sam system znany, on pracuje mniej więcej tak samo jak we wszystkich tych samochodach, czyli dobrze. Zdecydowanie trzeba to ocenić pozytywnie. Cóż tu jeszcze mamy? Gniazda USB nowego typu, 12-woltowe, indukcyjną ładowarkę w takim oto miejscu, bardzo fajnym. Przycisk od startera, klasyczna gałka zmiany biegów, to też jest ciekawostka, że nie mamy tutaj tej wajchy, która zdarza się w tych samochodach, no, głównie hybrydowych, być może w hybrydzie tak będzie. Auto hold tu sobie możemy odpalić, a ręczne mamy tu. System start and stop możemy wyłączyć, kamery szybciutko odpalić, system parkingowy wyłączyć, no i cup holdery, takie jak w większych modelach koreańskich, czyli z tym elementem takim myk. Bardzo fajne rozwiązanie, bo jak sobie to schowamy, to mamy takie oto tutaj, taki duży element, gdzie możemy sobie schować jakieś przedmioty. Super sprawa. Podłokietnik, myślę, że podobnej wielkości jak w poprzedniku, jak w Ceedzie. Taki schowek przed pasażerem też bardzo zbliżony do tego, co w tamtym samochodzie. No ale tak, czuć progres, a do tego, mimo tego, że mamy tu sporo tej elektroniki, że mamy już 3 ekrany, No to jest proste sterowanie, bo można to robić przyciskami. Super sprawa. Nie trzeba tak jak w chińskich samochodach wychodzić sobie z tym tutaj z dołu i dopiero klikać, a jak nie daj Boże nam się odpali kamera, bo akurat gdzieś skręcamy w prawo, w lewo, to znowu tego nie można robić. Oczywiście przed elektroniką nie można uciec, ale jeżeli zostawimy parę przycisków, to zdecydowanie jest prościej. Zobaczmy sobie teraz, jak wyglądają tylne części pojazdu, zaczynając od Ceeda, no bo rozstaw osi nam się zwiększył, słuchajcie, o 70 mm, także no dosyć sporo. Zaczynamy prezentację tyłu od poprzednika, czyli od Ceeda. No i tak, w hatchbacku mieszczę się, fotel oczywiście ustawiony pode mnie, 188 cm. No ale to takie jest, no jakbym tak chciał zrobić, to już mocno dotykam ten fotel przed sobą, ale dalej jest to samochód jak najbardziej czteroosobowy, nie mam podłokietnika w tej wersji, jedno gniazdo USB, ale myślę, że dla czterech dorosłych osób w zupełności by to wystarczyło. No i teraz zobaczmy ten najbardziej przestronny koreański samochód kompaktowy, jaki kiedykolwiek powstał. Do K4 Was zapraszam. Już na pierwszy rzut oka widać, że to jest samochód bardzo przestronny. Zobaczcie. Tak się mieści, właściwie dwa razy moje palce się mieszczą. Spokojnie mogę sobie dać kolana w ten sposób. Nad głową również wystarczająca ilość miejsca, więcej miejsca na szerokość, mimo takiego dosyć wysokiego tunelu. No i co my tu mamy? Mamy tu, słuchajcie, podłokietnik z dwoma cup holderami, tu mamy haczyk, mamy takie, o proszę bardzo, tutaj spokojnie można sobie marynareczkę na to powiesić, kurteczkę, mały schowek, dwa nawiewy, dwa gniazda USB nowego typu. No, jest dobrze, jeżeli chodzi o ilość miejsca z tyłu i fajnie wyprofilowana kanapa. Oczywiście ona jest fajnie wyprofilowana tylko na skrajnych siedzeniach, ale dalej, no, dobra robota, świetnie ten samochód jest zrobiony. Bardzo mi się to podoba, że można mieć kompaktowy samochód, gdzie spokojnie, wygodnie można jechać w cztery osoby, nawet daleką trasę. O, jeszcze jedna rzecz. Ten fotel ma siateczkę na to, żeby coś schować, a fotel kierowcy tej siateczki nie ma, czyli jakieś oszczędności zostały tu poczynione. Jeszcze o jednej rzeczy nie powiedziałem, która w takich warunkach jak teraz, czyli jakiś jeden stopień, chociaż tu pokazuje mi 5, no, jesteśmy osłonięci od wiatru, więc może dlatego to jeszcze ma znaczenie. Otóż ogrzewanie fotela trójstopniowe i dwustopniowe ogrzewanie kierownicy zostało umieszczone tutaj na drzwiach. Przy okazji z tamtej strony widać, że jest zaślepka, czyli ktoś już przystosował ten panel do tego, żeby mieć auto z kierownicą z prawej strony, czyli też sprytnie. No ale generalnie no, w tym samochodzie nie czuć jakichś dużych oszczędności, więc to też jest fajne. Poza takimi drobnostkami, jak ta siateczka w fotelu za mną, jak to widać, że tutaj coś przyłożono się do tego, jak ten samochód wygląda. No i tak, przejedźmy się teraz tym samochodem, który no, nagle okazał się być taki całkiem spory. No to jedziemy. Ależ przyjemny samochód.
Bardzo to wszystko dobrze działa. Tutaj to połączenie tego silnika 1.6 150-konnego przy okazji 250 Nm. Jakże podobnie moc i moment obrotowego tego silnika 1.6 brzmią do Volkswagena, przypominam, 150 koni, 250 Nm. Przy okazji, no to też jest ten taki pułap, gdzie te wszystkie Chińczyki, wszystkie chińskie samochody, wszystkie SUV-y, które testujemy, a właściwie większość tych benzynowych, to są mniej więcej te pojemności 1.5, 1.6, takie moce. Ale dobrze to jest zestopniowane, tutaj świetnie to działa. W jakim ja jestem trybie? Ja jestem w trybie normalnym i dokładnie taki tryb chciałem tu mieć. Nie chciałem mieć eko, który przymula. Nie chciałem mieć tego trybu sportowego, który zdecydowanie się tak zaostrza te samochody, czasem zupełnie niepotrzebnie. Świetny fotel, bardzo przyjemne zawieszenie. No, to może być rynkowy hit. No bo mamy tu połączenie dobrego wyposażenia, niezłego wykonania, bardzo fajnie ten samochód jeździ, ze sporym wnętrzem, z większym bagażnikiem niż w poprzedniku. Jest tutaj dużo takich elementów składowych, które mogą sprawić, że to będzie sukces. Chyba przekroczyłem 50, a dajmy sobie tutaj, żeby mi się wyświetlało. O, proszę bardzo. Ładnie mi się teraz wyświetla. No, proszę Państwa, no co ja tu niby przekroczyłem? Jadę 44 na 50. To się nie zmieniło. Systemy w koreańskich samochodach od pewnego momentu są takie dosyć wkurzające. Nie doczekaliśmy się jeszcze tego systemu, który odpala mi silnik w momencie, kiedy samochód przede mną odjedzie, który grupa Volkswagena ma już od pewnego czasu. Nie ma też żadnej informacji, że auto przede mną odjechało. Ale poza tym dobrze się jeździ tym samochodem. No i fajne jest to, że on jest tak nisko nad ziemią, że jest taki szeroki. Oczywiście tym samochodem, który pożyczyliśmy sobie teraz na chwileczkę od dealera, nie polatamy zakrętów, nie zobaczymy, jak on się prowadzi. Swoją drogą, jakby to były usportowione wersje, ulala, no to podwozie robi robotę, słuchajcie. No i tak, mimo tego, że samochód jest większy, to nie jesteśmy jeszcze na tym takim poziomie, który utrudniałby jeżdżenie po mieście. Myślę, że to jest... No, co będzie dalej, co będzie w kolejnej generacji, to jest pytanie, nie? Czy te samochody jeszcze bardziej urosną i w pewnym momencie auta kompaktowe staną się za duże i będzie się nimi nieporęcznie jeździło, czy po prostu w pewnym momencie nie będzie samochodów kompaktowych. Oczywiście no, w współczesnym świecie odwołujemy się głównie do samochodów podwyższonych, do crossoverów, do SUV-ów, które no, z założenia są większe. A gdzie tutaj sobie znalazłeś 30 na godzinę, mój drogi? Przecież to jest 50 regularna. No tak, no to jest coś, przed czym się nie da uciec, co trzeba sobie za każdym razem wyłączyć i tak dalej, i tak dalej. Jestem ciekaw jeszcze wersji kombi, która też może namieszać na rynku. No cóż jeszcze, no przede wszystkim też te ceny, które nie wzrosły w stosunku do poprzedników, a może inaczej, one minimalnie wzrosły, gdyby tak brać 1 do 1, ale tutaj też jest lepsze wyposażenie. To też jest super w tym samochodzie.
I myślę, że taka wersja właśnie LK jest wystarczająca, nie trzeba mieć tej najwyższej. Ona się zdaje się nazywa GT Line. No, GT Line mają, to przydałoby się, żeby jeszcze było GT. Albo jeszcze lepiej, żeby zrobili tak jak Hyundai N-ki. No, to by było coś. Zwłaszcza, że tu jest potencjał, tu się siedzi nisko, ten punkt ciężkości jest nad ziemią, auto jest szerokie. No, tak jak z zewnątrz ten samochód do mnie tak przemawia, powiem sobie tak so-so. Tak jeżeli chodzi o to, jak jeździ, jak jest w środku, no to jak zastopniowana jest ta skrzynia biegów, jak jest połączona z tym silnikiem i tak dalej, to wszystko mi tutaj siedzi. Bardzo przyjemny samochód. No jestem ciekaw, jakie wy macie odczucia, jeżeli chodzi o następczynię K4, następczynię Ceeda. Pierwszy Ceed 19 lat temu był takim samochodem, który no, zmienił oblicze tej marki, tak można powiedzieć, że to od tego się zaczęło postrzeganie Kii zupełnie inaczej niż wcześniej. Ciekawe, czy K4 też może być takim nowym otwarciem. Bardzo dobrze, że są tutaj zwykłe wersje spalinowe, fajnie, że będzie hybryda. A generalnie trzeba ten samochód ocenić jako bardzo udany.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.